Muszę zbajerować jaszczura.
No ja wiem, że chcesz zbajerować jaszczura, to widać po tobie, Wiolka.
Mm, nie chcę w taki sposób zbajerować, chcę jej zrobić na złość, tak? Prawda?
Co?
Chcę zrobić jej na złość.
Ale nie...
Przestań te twoje głupie podteksty. Nie chcę jej zrobić na złość. Ja tego...
Chcesz Natalce zrobić na złość, tak?
Tak, nie potrzebuję tego śmiecia, po co on mi?
No dobra, no jak tak chcesz zrobić. A, czyli potrzebna ci moja kamera, tak?
E, nie, potrzebny ty mi jesteś z kamerą, żeby to wszystko nagrywać.
A dlaczego?
Słuchaj.
Co on tu robił?
Ja, ja to wszystko...
Dlaczego ty jesteś w mojej garderobie?
Ja wszystko słyszałem.
A dlaczego ty jesteś w jej garderobie?
Wąchałem majteczki. Coś ci się nie podoba?
To kurwa wąchałeś?
Majteczki, ale to nie, nie o tym temat.
Moje majteczki wąchałeś?
Nie o, tak, nie, nie o tym teraz temat.
Dobrze, a o czym chciałeś rozmawiać, stary?
Ale on wącha moje, on wącha moje gacie.
Siedziałeś w garderobie?
Oj, tam się przyjmujesz, to pierwszy raz, przestań. Ale ogólnie, ogólnie, ogólnie mogę wam się przydać.
Ty słyszysz? Ja muszę zamykać tą garderobę.
Mogę być waszym asem w rękawie, jeżeli chcecie oczywiście, nie?
O czym mówisz? Nie wiem.
Mogę, mogę ja zbajerować Natalkę.
Ty zbajerować Natalkę, no...
Ona jest łatwa.
Dobra, dobra.
Ona jest, ona jest,
Popatrz na siebie, stary, lepiej zamknij się w tej garderobie, Wiolka, daj mu jakieś magacie, niech wącha.
Nie!
ona jest, ona, ona jest łatwym celem dla mnie.
Wyjdź stąd, nie potrzebujemy twojej pomocy, wyjdź stąd. On nie będzie wąchał moich majtek.
Łatwy cel, przecież ja bym ją ustrzelił w każdym punkcie.
Idź stąd, ale my nie... Dobrze, nie potrzebujemy twojej pomocy, naprawdę dziękuję bardzo ci. Trener, wiem, że zawsze jesteś pomocny.
Wiesz, że mogę się przydać.
Ja wiem, jak coś, jak coś, to będę dzwonić do ciebie.
Wiesz, że ja lubię pukać.
<laughs> Wiem, że lubisz pukać bardzo dobrze. Patrz, ja też lubię pukać.
Mo może niekoniecznie zalewać, ale pukać.
Dobrze. Dobrze, jak coś, to będę do ciebie dzwonić, jeżeli będę potrzebowała twojej pomocy, tak? Dziękuję bardzo, że przyszedłeś.
No okej.
Dobra, słuchaj, zaczynamy zabawę z jaszczurem. Ty masz się skitrać tam, będzie ci cieplutko, chociaż w tym zimnym domu, a ja...
Nie, może ja się skitram w garderobie. Ta garderoba była lepszym miejscem, żeby...
A, ale nie będziesz wąchał moich majteczek. <laughs>
Nie mam zamiaru, Wiolka. Chcesz tu przyprowadzić jaszczura, tak?
Tak. No chodź, zamknij tylko proszę drzwi.
Jezu, ciągle tu zimno jest.
No strasznie jest zimno. No chodź, ja muszę z tobą porozmawiać.
Dobrze, że z tobą przyjechałem chociaż.
Nie, no właśnie, właśnie o tym chciałam porozmawiać z tobą.
Dlaczego ty się nie drzesz nagle, tylko tak szeptasz?
Bo ja chcę normalnie z tobą ładnie porozmawiać.
No, dziwne.
Słuchaj, a czy ty mnie jeszcze kochasz?
A co to za głupie pytanie jakieś?
Nie, to nie jest głupie pytanie.
Ale czemu się pytasz? Bo co?
No bo może tęsknię z domu.
Czego chcesz? Coś chcesz ode mnie, tak?
Ciebie chcę.
Ale czemu nagle z powrotem?
No bo zatęskniłam się.
Ale przecież już nie.
Długo byliśmy razem, a ty sobie nagle do naszego domu, przepraszam bardzo, jakąś dziewczynę sprowadzasz.
No i co z tego? No zmieniłem.
No i nie odpowiada mi to.
No ale masz pecha. Było zaspokajać mnie, to by było dalej.
No ale słuchaj, ale no ja już, no, ale dlaczego tak wyszło? Nie mogłabym tak znowu wrócić, no weź.
No bo ona mnie zaspokaja, daje radę, rozumiesz? No ale co ty robisz?
No weź, ja z tego.
Przypał jest, przecież ona jest u góry. Nie mogłaś wcześniej, tylko teraz jak ona jest?
Tak, ale ja...
Nie, jest przypał. Wiola, co ty robisz w ogóle? Nie można tak na przypale, co ty odstawiasz?
Słuchaj, no dobrze, ale ona tu nie wejdzie, ona wiesz, że ona tu nie wejdzie.
Bo... Jak nie wejdzie? Co ty, co ty gadasz za bzdury?
Ale tak nie może być, nie jest, ona nie jest w ogóle dzisiaj...
Ale jakby jej nie było, to jeszcze, rozumiesz, ale to nie można tak, no. Ja bym to zrobił z tą, ale no teraz przypał.
No proszę.
No przecież jak, no co ty odwalasz? Czekaj, ja idę.
To ja się jej pozbędę.
Co ty gadasz, ale ona jest, to ja mam ją, po co mi ty jechał? Co ty chcesz?
Niepotrzebna, ja jestem lepsza.
No tak, tak.
Ej, Widziałeś? Mówiłam, że ten cymbał mnie dalej kocha. Potrafię nim manipulować, zawsze było.
O, o, i co, on, on by cię normalnie wziął, jakby nie było jej u góry, tak?
Tak, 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 tak. Tak, no zawsze taki był. Tam by jeszcze jakby kolejna by do niego teraz podeszła, powiedzmy, nie wiem, jakaś trzecia, to też by tak zrobił.
Chcesz to pokazywać? To jest, to jest jednak...
Eee, pokazujemy, jaki jest jaszczur naprawdę.
Ale czy chcesz to pokazywać jej?
Mm, e, jeszcze teraz nie. Jak... Ona to później tak czy siak zobaczy, tak? Wszystko zobaczy, jak to wyszło.
A co ty taki zamyślony, Jaszczur?
Bo mam dylemat.
Jaki dylemat?
Jakbyś miał ciastko, ale takie średnie ciastko, w sumie nawet nie za bardzo dobre, ale jednak ciastko, nie?
No. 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 No.
To by się zjadł, jeżeli w czasie jedzenia tego ciastka miałbyś drugie ciastko dobre, ale mogłoby się przeterminować, to które ciastko byś wybrał?
No.
Czy zeżarłbyś dwa?
Nie wiem, miałem zeżar dwa naraz.
Zeżarłbyś dwa?
No dwa naraz, no, bym zjadł.
Ryzykując.
Nie, no jak? Nie ryzykowałbym, bo zeżarł dwa naraz.
W tym samym czasie?
No.
No tak nie można właśnie.
Dlaczego nie można?
No w sumie może można, ale chyba nie. Nigdy tak nie robiłem. Ale, ale no dobra, ale...
A chyba tobie nie chodzi o ciastko.
Zakładaj... No ciastko, ale zakładając, że nie to...
Na pewno ci chodzi o ciastko, stary?
A o co?
No nie, tak jakiś...
O ciastko, ale zakładając, że nie możesz dwóch naraz, to zjadłbyś te gorsze
Nie, no najpierw bym zjadł gorsze, a potem zjadł lepsze, bo lepsze na koniec.
i ryzykowałbyś, że te lepsze się zepsuje.
No tak, bo zawsze bym mógł zjadł, zjeść gorsze, a tak bym mógł zjeść dwa ciastka. Ale nie rozumiem, co chcesz powiedzieć.
No co, się pytam po prostu, co byś zrobił, no? Czego nie rozumiesz? I słuchaj, yy, to może, ale ten, bo właśnie widzę, że szukasz przypraw, ja też szukałem, nie ma wszystkich. Pojechałbyś do sklepu z Natalią, ona wie, jakie potrzebne kotlety chciałem smażyć, to?
Natalia, do sklepu mam pojechać.
No.
A to jest czterdzieści minut drogi.
No dobra, ale muszę pilnować, bo już zaczął się smażyć kotlet i trzeba jeszcze do ziemniaków przyprawy kupić w ogóle.
Stary, nic się nie smaży tutaj.
No jak się nie smaży? No to smaży się kotlet.
Stary, to jest wyłączona indukcja.
No bo utrzymuję ciepło, bo nie mam przypraw, żeby ziemniaki były równo z kotletem. To co?
No mogę pojechać z Natalią.
No dobra.
Wiolka, mam info.
No.
Jaszczur porównał ciebie z ciastkami.
Z ciastkami?
Ciebie i Natalię porównał z ciastkami.
Dlaczego?
Bo się zapytał mnie, e, czy jakbym miał ciastko i bym mógł zjeść ciastko i mieć nadal ciastko, to bym to, czy bym to zrobił. No ty chyba jesteś tym ciastkiem, a Natalia była tym drugim ciastkiem, rozumiesz?
<laughs> Ja rozumiem, to jest śmiesznie.
I powiedział, że tamto drugie może się przeterminować, jak będzie jeść pierwsze. Rozumiesz, że przeterminować to znaczy, że może od niego odejść. Chyba o to chodziło.
Że Natala od niego odejść.
No tak.
No może się, wszystko może się przeterminować, prawda?
No nie wiem, powiem ci, Wiolka, tak.
Ale, ale co jeszcze z nim gadałeś?
No o, właśnie, właśnie, najważniejsza rzecz. Kij z ciastkami. Wiesz, co on chce zrobić?
Nie.
On chce cię puknąć teraz. W sensie, serio.
Żartujesz.
Nie, naprawdę, powiedział mi, że mam jechać z Natalią niby po przyprawy, niby do kotleta, który się smaży, który w ogóle się nie smaży.
Mhm.
Czyli chce po prostu, żebym pojechał z Natalią na czterdzieści minut.
Nie, to tak nie może być. Ja nie chcę z nim ten, ten, bo jakoś inaczej trzeba to łatwiej rozegrać. Tak nie może być. Nie, nie możesz. Nie możesz, nie śmiej się. Nie, nie możesz. Powiedz, że nie możesz jechać, że wypiłeś. Tak powiedz.
No dobra, no to, no to mu powiem, że wypiłem, ale no, no napalił się na ciebie.
No, To dobrze, to dobrze, ale trzeba coś zrobić, żeby jakoś yy, ją zniszczyć i ją wywalić z tego domu.
Czyli... A, no dobra, no okej.
Wiesz, o co mi chodzi?
Tak, wiem, o co ci chodzi.
Ale...
Nie takim kosztem, okej, rozumiem.
Tak, tak, tak. Ja tego nie chcę. To nie o to chodzi w tym odcinku, rozumiesz? Przestań. Nie, tu nie o to chodzi w tym odcinku.
Ogólnie to Adam będziesz potrzebny.
Bardzo, do misji.
No, słucham, co tam?
Chodzi o to, że ja nie jestem w stanie tego nagrać, bo muszę jechać z Natalią.
No okej, ja też nie jestem w stanie, bo jest zimno.
Ale, ale musisz, rozgrzejesz się, będziesz miał co robić, tak? Kamera, ruszasz rączką.
Wiesz, co się w ogóle stało?
Co stało?
Jaszczur chce... <laughs> Ogarniasz to?
A ty szczęśliwa jesteś, widzę.
Nie, właśnie tak nie ma być. Tak właśnie nie ma być. Ja będę odmawiać.
Dobra, w każdym razie e, Jaszczur, żeby...
I chciałam do tego doprowadzić. Nie przerywaj mi.
No to, a no, no bo ty jesteś taka zafascynowana, tak, Jaszczurem?
Ona tak, no bo ja się chcę popchnąć.
Nie, ja no, nie, nie było tak.
Dobrze, Adam, słuchaj.
Przestań się, Adaś.
No dobra, no dobra, no.
Dobrze, Adam, e, słuchaj. Sens jest taki, że on mnie wypieprzył do sklepu, bo chce mieć czterdzieści minut dla siebie. Więc będziesz musiał przejąć kamerę, no i nagrać to, co będzie robić Jaszczur.
No dobra. czterdzieści minut wam starczy?
Ale my nie będziemy nic robić.
No dobra, no dobra.
Ja będę odmawiać.
No dobra.
Rozumiesz, bo to nie miało na tym w ogóle to polegać, a ty mu debil się nie kręcisz. Skąd ja mogła wiedzieć, że nagle rzuci tą typiarę i, i pójdzie do mnie? Skąd ja mogła wiedzieć?
Znaczy, jeszcze jej nie rzucił, on chce po prostu...
Ale rzucić, w sensie wiesz, o co mi chodzi. Nie chodzi mi, że ten, bo ona tak się po prostu...
To czyli okej. Sedno tej sprawy ja przejmuję kamerę i mam nagrać to, jak on...
Tak chcę, ale ja odmawiam, tak i będę.
Okej, tylko żeby ci tam nie patrzyła, nie też. No dobra, już, spokojnie.
Dobrze, dobrze.
Jedziesz?
Ja jadę z Natalią, tak?
Spokojnie.
Oddaję ci kamerę.
Dobra, okej. To co, jedziecie do sklepu?
Tak.
No weźcie mi jakieś, jakieś chipsy.
Chipsy.
No, to rejka, prosto z keca możecie mi wziąć dwie paczki jakieś.
Dobra. I coś jeszcze?
Nie, w sumie dziękuję.
Nie chcesz jechać na pewno?
Nie, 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 jest zimno, jest stary, ja idę po dwie pod koc.
Dobra.
Mi się nie widzi za bardzo. Dobra, tylko bezpiecznie, jedźcie, bo ślisko. Mnie to ty bardziej pasujesz do jaszczura niż ta.
Nie, ja go nie chcę już. Ja po prostu jej tutaj nie chcę, żeby ona tu była, ale ja nie chcę z nim.
No ale ona w sumie nie przeszkadza, widzę, że...
Ale mi przeszkadza, bo to on właśnie...
Bo jest jaszczurem.
Nie, bo z nią mnie właśnie zdradzał i ona o wszystkim wiedziała. I ona na to pozwalała.
No mi się... Mi się, wyda... mi się wydaje, że właśnie jest inaczej.
Rozumiesz, że ona go pukała, kiedy ja byłam z nim. Tak nie powinno w ogóle być.
No dobra. No czyli dalej cię coś boli, tak?
Ja z nim nie chcę. Nie
Czekaj.
I co wy robicie tu?
Ani.
Rozmawiamy sobie, co tam?
Ja słyszałem, że ten, że do góry miałeś iść, bo, bo trener mówił, że właśnie miałeś iść sprawdzić, czy u góry cię nie ma.
Co? Że ja miałem być u... A czemu miałem być u góry niby?
Nie no, trener mówił, że masz iść sprawdzić, czy cię nie ma u góry.
Mhm.
No tak mi powiedział.
Adam, zostań.
Tak mi powiedział.
Nie no dobra, no to spoko, no to ja...
Nie no, Adam.
Nie no dobra, to ja wyjdę.
Adam.
No luz, no okej.
No.
To tutaj się bawcie, nie?
Dobra, ten kamerzysta jeździ jak kaleka, co nie, po śniegu. Co ma wiesz, czterdzieści na godzinę ostatnio jechał całą drogę.
No ja wiem, on tak jeździ.
To mamy czas, dużo czasu, także... Co?
Ale no jeszcze, ale ja nie sądziłam, że tak tak wszystko szybko nagle ją ten...
Ale co? Co ty chciałaś, nie ja?
No dobrze, ale ja nie chcę...
No zaraz nie ma przypału, więc jaki masz problem?
Nie ma przypału, ja wiem, ja wiem, ale słuchaj, no żeby tak w ogóle bez przypału było, czyli że, żebyśmy nie musieli się ukrywać.
Jaki jest przypał? Przecież tu nic nie słychać nawet.
Ale mi nie o to chodzi. Ona mi przeszkadza w tym domu.
A co? Ale przecież nie ma właśnie, ci mówię.
Ale ja, ja wiem, że jej teraz nie ma, ale ona tu wróci mimo wszystkiego, tak? Mamy sześćdziesiąt minut i co, ty zaraz się, zaraz pójdziesz do góry, się z Nią mi żyć. I co ty myślisz, że ja teraz będę się... Ja tak nie chcę, ja chcę mieć ciebie na wyłączność. No wiesz, o co chodzi.
No ale to było korzystać, póki była okazja, teraz to musisz dzielić się.
Ale wiesz, że ja mogę ci lepsze, mimo wszystkiego może było e, mniej częściej, ale było bardzo dobrze.
No nie wiem, nie wiem. Było mniej częściej, ale bardzo dobrze. A teraz jest częściej i dobrze i co?
Ale teraz będzie też jeszcze częściej, jeżeli jej nie będzie. Jeszcze częściej niż z nią.
A, a jak się okaże, że nie będzie częściej i dupa będzie blada?
Ale ja ci obiecuję, ale ja ci obiecuję, że będzie częściej.
A ty to co możesz tam, co ty?
No weź, proszę, nie chcę tak teraz tutaj, no bo nie mogę, nie mogę zdzierżyć tego, że ona tam będzie.
A, ale ja nie ma takiej opcji w ogóle. Ale masz pecha, no albo...
Zależy mi dalej na tobie.
Albo jak to właśnie mówią, <laughs> jest ciastko, albo nie jest ciastka.
Ale chcę ciasteczko.
I bierzesz ciastko takie, jakie dają.
Ale ja chcę ciasteczko takie, jakie ja robię.
I, i jak jest czekoladą, to jest czekoladą i nie możesz tej czekolady wyrzucić i powiedzieć, że kupuję bez.
Mogę.
No nie możesz.
Mogę poprosić, żeby zrobiła nowe bez czekolady.
No ale to nie w tej piekarni.
Nie, proszę cię, że pozbądź się. Pozbądź się, zrób to dla nas.
No nie, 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 nie.
Było nam tak dobrze.
Nie ma takiej opcji, Wiolka.
Pozbądź się, bo wiesz, że i tak ja się jej, ja się jej pozbędę i tak do mnie wrócisz.
No nie ma takiej opcji. Nie. Nie, nie widzę tego tak.
No bo na pewno tak teraz tutaj nie będziemy.
No to nie.
No słuchaj.
Dobra, no nie to kurwa nie. Widzisz, zawsze tak było. Widzisz? Coś wydziwiasz.
Ale ja nie wydziwiam.
Ja tu przyszedłem na szybki numerek, kurwa i chuj.
Ale ja, ja nie chcę szybkiego numeru, ja chcę ciebie.
No i widzisz?
Tylko bez tej szmaty, rozumiesz?
A ja potrzebuję...
Ale co ty myślisz, że ja się jej nie pozbędę?
Przychodzę, wchodzę i wychodzę i do widzenia, rozumiesz? Przychodzę, wchodzę i wychodzę.
Ale...
Nie, to nie.
Ale ty wiesz, że ona zniknie stąd.
Elo.
Wiola, jak poszło?
Jestem, jestem zdruzgotana ich zachowaniem.
Zdruzgotana?
No.
A nie roztrzęsiona?
Trochę też, to i to tak naprawdę.
No właśnie widzę, to nic się nie wydarzyło?
No, no nie wydarzyło się za...
Jak?
No co, no, no doszło do tego, do tego doszło.
Serio?
No.
Serio?
No niestety.
No, dam ci.
Robiliście to?
Weź, nie dołuj mnie.
Gdzie? Tu?
Tak. Ludzie się ci...
<laughs> Znaczy tam skończył akurat.
Tu, tu, gdzie, tu? Gdzie siedzę? Fu.
No podotykam, miałam tego nie robić, ale podotykam jej to i to jak zwykle mu uległam, tak?
No widzisz, ale ja podejrzewałem, że tak będzie, stary.
Dobra, weź.
Znaczy, wiesz, no po Wiolce to wszystkiego mogę się spodziewać, znaczy inaczej. Ja wiedziałem, że ty tam z nim coś po, po, po omacku robisz. Teraz bym się nie spodziewał.
Słucham! Nie
Teraz?
Jeju.
zrobiłam z nim nic!
Te, teraz bym się nie spodziewał. No tak, no bo film nagrywamy, to nie zrobiłaś, ale jakbyśmy nie nagrywali, to...
Ale ty jesteś wredny, nie zrobiłabym z tym sz szmaciarzem nic. Ale ty jesteś bezczelny. Naprawdę?
Dobra.
Nie, fu!
W każdym razie...
Ja już do niego nic nie czuję, po prostu nie chcę jeść.
Dobra, dobra, w każdym razie jak byłem na tym, to... Czyli tu nic nie ma, tak?
Tak, Boże.
Ale jesteś pewny, że ona nie kłamie?
Nie, nie musisz się. Nie, spokojnie widziałem, co się tutaj działo. Widziałem.
Dobra, ee, wracając do tematu, Natalka podejrzewa coś. W sensie pytała się mnie, yy, czy na pewno jedziemy po przyprawy, czy to nie jest jakiś pretekst, żeby Jaszczur zrobił coś z Wiolą.
Hmm?
Ona bezpośrednio to powiedziała.
Bo ja pewnie coś powiedziałeś, ona jest za głupia, żeby na to wpaść.
Nie, właśnie nic nie sugerowałem. Nic, totalnie. W sensie jechaliśmy spokojnie, gadaliśmy o jakichś głupotach, o tym, że moja piosenka leci w radiu ee, i nagle z dupy wyleciała z tym, że... <laughs>
Że coś z jaszczurem, coś jaszczur może zrobić?
Tak, no. Nagle tak z dupy, no.
No.
Że Jaszczur ją puszcza po bokach.
No ale słuchaj.
Ogólnie on ją zdradza.
Słuchaj, bo on...
W sensie...
On ją, no.
Tak cały czas, ale że...
Ale on, on to robi tak nieumiejętnie, że ona może się spodziewać tego, nie?
Także ona jest przyzwyczajona do tego, ale chodzi po prostu o to, że ona jest przekonana, że Że wy coś...
Teraz to... Ale ja jej pokażę, ja mam plan, żeby pokazać jej filmik, co tutaj nagraliśmy. Że on wszedł tutaj, że się pukamy, że my się, wiesz co, mamy to robić.
Hmm.
Czekajcie, bo on chyba jest pod tym. Oni rozmawiają. Weź, weź, weź zamknij, zamknij sobie, bo oni rozmawiają pod... No dobra, to co robimy?
No ja idę i ja jej to
No moim zdaniem macie dowód, taki bezpośredni.
Mamy dowód, on tu przyszedł i mamy dowód, że on chciał to zrobić, że jakbym się zgodziła, to by to zrobił. A że ja się nie zgodziłam.
No to kogo ty chcesz udupić? Ją czy jego? Myślisz, że co, że jak jej to pokażesz, to ona stąd pojedzie?
Tak. No ja bym stąd pojechała. A jak ty myślisz? Jakbyś się dowiedział, że on w każdej chwili może tu przyjść.
Ale możesz mieć dwie pieczenie na jednym ogniu, bo możesz jej to pokazać i ona się będzie chciała zemścić. Wtedy ona pójdzie do trenera.
A.
No i idź Wiolkę.
Mówię?
Czego chcesz? To nie jest twój pokój.
Wiem, spokojnie.
Rób wyjazd.
Spokojnie, ale posłuchaj mnie.
Rób wyjazd. Ale ja nie będę cię słuchać.
Ale ja ci pokażę, że nie jesteśmy wrogami. Rozumiesz?
Ale mi się wydaje, że jednak jesteśmy.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, Jaszczur tak, robił nas dwie, kiedy ze mną był, ale ja ci teraz udowodnię, że chciał nie robić, kiedy był z tobą.
No jak chciałby, to ja...
Mam filmik.
Tak?
Tak, ja ci go pokażę. Może wtedy udowodnię ci, jakim Jaszczur jest paskudnym typem obleśnym.
Ale ja ci chyba i tak nie uwierzę.
A, chociaż zobacz, zobaczysz?
Dobra, możemy ci pokazać ten filmik. Chcesz zobaczyć?
Zobaczysz na własne oczy. To co będą jego słowa, będzie on, sam w sobie. Zobaczysz?
No mogę zobaczyć.
No i co?
No to zobacz.
No i co? To nie są żadne dowody.
Jak kurwa nie są żadne dowody, no nie rób sobie ze mnie jaj.
No jakie chciałeś?
Widziałaś na własne oczy, proponował mi to.
Ale co może być wasz kolejny filmik? Skąd ja mogę wiedzieć?
Jak skąd możesz wiedzieć? Proponował mi to, gdybym ja się zgodziła, by to zrobił. Czego ty nie rozumiesz? Że ja się po prostu nie zgodziłam, bo ja nie mam ochoty się bawić w to, co ty się bawiłeś.
No dobra, no ale jak mam ci to udowodnić? Przy tobie?
Na żywo najlepiej.
Na żywo? Chcesz? Proszę bardzo, z ukrytej kamery.
Ale to...
Ale powiedz, że ty nie możesz tego widzieć, tak? Znaczy teoretycznie, tak? Będziesz to widziała, bo on nie może wiedzieć, że ty to widzisz. O. I on to zrobi, jak ciebie nie będzie.
Mm.
Słuchaj, no i chcesz dowody? Proszę bardzo, udowodnię ci to.
Na, na żywo. Przy mnie bezpośrednio chcę widzieć. Nie wiem, jak to zrobisz.
Jak widzisz?
Normalnie.
Że bez...
Zrób to tak, pomyśl.
Ale co, ale co myślisz, że Jaszczur serio się zro... Jak? Będzie zarywać do niej?
No skoro jest taki chętny na nią, no to co się będzie powstrzymywał?
No tak, on, on jest za głupi. On jest głupi. On to zrobi.
M- myślisz, że zrobi przy niej?
Tak. Tak, znaczy będzie uważał, że ona tego nie widzi, a ona to zobaczy. Rozumiesz? Wiesz co, na przykład, że powiedzmy, o, Jaszczur tu siedzi, tak, on ma z tyłu rękę i ja tu, i on mnie złapie normalnie, a ona to zauważy. A on będzie myślał, że ona nie widzi, że się na przykład patrzy na niego, rozumiesz? I on by to zrobił.
No dobra, dobra, okej, jeżeli...
Udowodnimy, chcesz? Proszę bardzo, ja ci to bardzo chętnie udowodnię.
Tak.
Jakiego masz cudownego chłopaka.
A ja czekam.
Dobrze, no to chodź, działamy.
Ty mnie kochasz w ogóle?
No przecież cię przytulam.
Ale ty mnie, żebym dał, masz mi to powiedzieć.
No kocham cię.
Na pewno.
No tak.
Co ty robisz?
Ale to...
Co ty robisz?
Co ja robię? Przecież to Wiola.
Widzisz? Co mi powiedziałeś?
Ale z czym?
Że mnie kochasz i nic z nią nie robisz.
Ale to Wiola podeszła.
Przecież widziałam.
Co?
Grubo, ja to mam nagrane, stary.
Słuchaj,
Ale co?
Ja to mam, kurwa, stary, nagrane.
udowodniłam to, że jesteś Jak?
Ale ty co?
No, no chciałeś przelizać Wiolkę, stary.
Ja? To ona chciała mnie.
Nie.
A ty się z chęcią zgodziłeś.
Ja się nie zgadzałem, przecież ja stałem, nic nie robiłem.
To czemu jej nie odepchnąłeś ani nic?
No bo ty się...
Złapałeś mnie i byś mnie pocałował.
Nic bym nie zrobił.
Zrobiłbyś.
Zrobiłbyś.
Ale po co?
Albo znowu chcesz mieć dwie naraz, ja to wiem.
Nie. Wy coś tu kręcicie jak...
Nie, nigdy nie kręciłem i pokazałam filmik, jak przyszedłeś do mnie do sauny. Ona wszystko wie.
Ale chyba to ty przyszedłaś do mnie.
Nie, to ty przyszedłeś do mnie.
Nie.
Tak, to moja scena.
No przyznaj się w końcu.
Ale ja przecież powiedziałem, że wybieram ją. To co?
Słucham? Nie, nie powiedziałeś tak, że wybierasz ją.
Jak nie?
De, bo ja ci nie chciałam dać, dlatego.
No, no to co?
No.
Ale dałbyś mi.
No i jaki ty masz problem?
No jak ty, ty, ty nie widzisz problemu?
Ale czy ty nie widzisz problemu?
Dobra, ja kończę ten film, no jest grubo, jest awanturka. Także jak zwykle, no. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!